Już niedługo jest dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dokładnie wtedy, osiemdziesiąt lat temu, wybuchło powstanie w getcie warszawskim.
Była to pierwsza akcja zbrojna zorganizowana przez polskie organizacje podziemne przeciwko Niemcom. Przyczyną była decyzja o likwidacji getta.
Kilkuset bojowników żydowskiej organizacji bojowej wystąpiło zbrojnie przeciwko przytłaczającym siłom okupanta. Choć nie mieli szans na powodzenie, chcieli zaprotestować przeciwko ludobójstwu. Woleli zginąć w walce niż w obozach koncentracyjnych.
W Sieradzu, naszym rodzinnym mieście, również istniało getto. Niemcy utworzyli pierwszego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Obejmowało ono ulicę Sukienniczą, Wodną, Szewską i Żabią. Do getta trafiali mieszkańcy nie tylko miasta, ale również okolicznych wsi.
Czy dziś można sobie to wyobrazić? Na powierzchni czterech małych ulic ulokowano około trzech tysięcy ludzi. Większość rodzin musiała dzielić lokale z obcymi. Spora część mieszkańców getta zmarła na jego terenie. Nękani głodem i chorobami mieli niewielkie szanse na przetrwanie.
Dziś trudno pojąć ogrom cierpień, przez które przejść musieli Żydzi zamknięci w gettach. Brak pożywienia, podstawowych środków do życia, zakaz jakiegokolwiek handlu. Gdy Niemcy wysiedlali Żydów z ich własnych domów czy mieszkań, musieli oddać wszystkie kosztowności. Tracili cały dorobek życia.
Idąc dzisiaj ulicą Sukienniczą, mam wrażenie, że słyszę płacz głodnych dzieci. Niewielka racja żywnościowa nie pozwalała na przetrwanie. Żydowskie dzieci krążyły wokół murów getta w nadziei, że ktokolwiek przerzuci im coś do jedzenia. W obliczu śmierci głodowej Żydzi kradli sobie jedzenie nawzajem. Ci, którym udało się przeżyć, byli świadkami likwidacji getta. W Sieradzu nie było powstania. Nikt nie chwycił za broń, by wyrazić sprzeciw. Nie było charyzmatycznych liderów, którzy zorganizowaliby bunt.
Rankiem dwudziestego czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku na teren getta wkroczyli żandarmi i S S. Nakazali wszystkim Żydom opuścić mieszkania. Ci, którzy próbowali uciec, byli siłą zaciągani na plac, bici i poniżani. Wielu zastrzelono na miejscu. Hitlerowcom towarzyszyły psy, szczuto przerażonych Żydów. Przez kilka godzin Niemcy przeszukiwali opuszczone mieszkania. Sprawdzali, czy nikt się nie ukrył. Następnie załadowano ich na samochody ciężarowe i wywieziono do obozu zagłady w Chełmie nad Nerem. Był to kres Żydów sieradzkich. Likwidacja getta zakończyła się dwudziestego dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku.
Przed wojną w Sieradzu wszyscy żyli razem. Polacy, Żydzi i mieszkańcy o niemieckich korzeniach. Pracowali ze sobą, przyjaźnili się. Miasto było wielokulturowe. W okresie międzywojennym ludność żydowska stanowiła dwadzieścia pięć procent ogółu Sieradzan. Niestety dziś, po wojnie, nie zostało wiele pamiątek po Żydach. Jedna z nich to pamiątkowa tablica na budynku synagogi.
Na początku dwudziestego pierwszego wieku, podczas remontu uliczki na terenie dawnego getta odkryto macewy. Wszystkie były ułożone inskrypcjami do dołu, dlatego nikt nie wiedział, że profanuje żydowskie nagrobki. W czasie okupacji Niemcy ułożyli z nich schody. Za budulec posłużyły macewy ze zlikwidowanego sieradzkiego kirkutu.
Gdzie są dziewczęta i chłopcy z tamtych lat? Ich prochy rozwiał wiatr. Sieradzcy Żydzi, pamiętamy o was.